Witajcie. Dzisiaj kolega tutaj wytwarza Dakotę. Dakota charakteryzuje się tym, że może być bezdymna i może nam pomóc gotować praktycznie skrycie. Dzisiaj kolega się pomału przebija kominem. Starajcie się na przyszłość, ogólnie tutaj pokaż, nie rozrzucać tak, minimalizować to, żeby łatwo to można było zawinąć. Ja zazwyczaj proponuję, żeby odciąć fragment ziemi najpierw, a później kopać, bo będzie można szybciej to ogarnąć, żeby można było to zasypać. Daj na chwilkę pauzę. Tutaj yy, przykładowo, patrzcie, mamy patelenę. Jak rozpalimy w środku, nie wpada nam do środka, dymu praktycznie nie będzie, z tego względu, że to będzie nam się paliło pod spodem, powietrze będzie wchodziło drugim kominem i dzięki temu będziemy praktycznie nie mieli dymu. Wrócimy do Was, jak to będzie robione. Jak widzicie, szanowni państwo, mało dymu produkuje to dziadostwo. Kolega tutaj jeszcze jest w trakcie rozpalania, podtrzymania etcetera i za niedługo będzie na tym tworzył podpłomienie. Jak widzicie, praktycznie minimalnie dymu wychodzi, dookoła tego nie widać, nie leci to po całym lesie, więc możemy sobie w miarę względnie skrycie robić jedzonko. Jak widać, kolega nadupca pod płomyki. <laughs> Pokaż tam, Ania, komin, z komina jak ogień się tam pali.
Super. Jest, jest. Działa, działa.
No i wrócimy do Was przy zasypywaniu Dakoty. No to pozbywamy się Dakoty. Od razu drugi wentyl.
Żeby dym zdusić. I widzisz, synek, ile ci tego zostało. I teraz to musisz zamaskować. A czasu nie ma. Czasu nie ma. I właśnie tutaj jest podstawowy błąd, który, który robią kursanci. I po tym wiadomo, że ktoś coś tu robił.
Odsuń się.
Bo się nóżka zapada. I ktoś sobie chwileczkę pomacha łapką. Zawsze to możecie zorać tak, żeby wyglądało, że dzik tu leżał. I... Oj się kurde! I na tym kończymy.